Wtedy powtórnie wszedł Piłat do pretorium, a przywoławszy Jezusa, rzekł do niego: Czy ty jesteś królem żydowskim? Odpowiedział Jezus: Czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie? Odpowiedział Piłat: Czy ja jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie, coś uczynił. Odpowiedział Jezus: Królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Teraz zaś królestwo moje nie jest stąd. Piłat zatem powiedział do niego: A więc jesteś królem? Odpowiedział Jezus: Tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest prawdy, słucha mojego głosu. Szczęść Boże. Zapraszam na krótką refleksję biblijną Ewangelia Jana, rozdział osiemnasty, od wersetu trzydziestego trzeciego do trzydziestego siódmego. Czytanie Ewangelii na uroczystość Jezusa Króla Wszechświata, rok B. Ten fragment Ewangelii oczywiście bardzo pasuje na uroczystość Jezusa Chrystusa Króla. Jest wzięty z opisu męki Pana Jezusa z Ewangelii Jana, gdy Piłat pyta się o tożsamość Jezusa, czy jest królem żydowskim. Zobaczmy teraz kontekst biblijny. W Ewangeliach spotykamy dwa tytuły odnośnie Pana Jezusa jako króla, król żydowski i król Izraela. To określenie król żydowski ma charakter bardziej ogólny i głównie jest wypowiadane przez pogan, tak jak w naszym fragmencie Ewangelii przez Piłata, który pyta się, czy jesteś królem żydowskim, jak później napis, który umieszcza na krzyżu król żydowski. Określenie zaś król Izraela ma charakter bardziej specyficzny, mesjański i znajdujemy to już na samym początku Ewangelii Jana w rozdziale pierwszym, czterdziestym dziewiątym, gdy Natanael odpowiada Panu Jezusowi: Rabi, Ty jesteś królem Bożym, Ty jesteś królem Izraela. Rozpoznanie bóstwa i mesjańskości Pana Jezusa. To wyrażenie pojawia się również w opisie wjazdu do Jerozolimy Pana Jezusa w rozdziale dwunastym, werset trzynastym. Tłum wziął gałązki palmowe i wybiegł naprzeciw, wołali: Hosanna, błogosławiony, który przychodzi w imię Pańskie, Król Izraela. Tak jak w Ewangelii dzisiejszej Pan Jezus tłumaczy Piłatowi, że jego królestwo jest nie, nie jest z tego świata, również Pan Jezus unikał złego zrozumienia tego tytułu w stosunku do siebie. I to widzimy również po opisie cudu rozmnożenia chleba w rozdziale szóstym, wersecie piętnastym, że Pan Jezus unikał tłumu. Gdy więc Jezus poznał, że mieli przyjść i porwać go, aby go obwołać królem, sam usunął się znów na górę.
Ten tytuł mesjański Król Izraela odwołuje się do obietnicy danej Jakubowi Izraelowi w trzydziestym piątym rozdziale Księgi Rodzaju, gdzie czytamy: Powiedział do niego, imię Twe jest Jakub, ale odtąd nie będą cię zwać Jakubem, lecz będziesz miał imię Izrael. I tak otrzymał imię Izrael. Po czym Bóg rzekł do niego: Jestem Bóg Wszechmocny, bądź płodny i rozmnażaj się. Niechaj powstanie z ciebie naród i wiele narodów, i niechaj królowie zrodzą się z ciebie. Kraj, który dałem Abrahamowi, Izaakowi, daję tobie i twemu przyszłemu potomstwu dam ten kraj. Potem Pan Bóg oddalił się od niego z tego miejsca, na którym do niego przemawiał, a Jakub ustawił stelę na tym miejscu, gdzie Bóg do niego mówił, stelę kamienną i składając ofiarę płynną, wylał na nią oliwę. Jakub więc dał temu miejscu, na którym przebywał, przemawiał do niego Bóg, nazwę Betel. Betel oznacza dom Boży. Użyłem także psalmu sto czternastego, który choć nie używa tytułu króla, jednak, jednak opis, w jakim sposób zachowuje się cała natura względem Boga, który przeprowadzał lud przez Morze Czerwone, jak również przez Jordan, wprowadzając go do ziemi obiecanej, a także ten psalm na samym pierwszym wersecie odwołuje się do Izraela Jakuba. Gdy Izrael wychodził z Egiptu, dom Jakuba od ludu obcego, przybytkiem jego stał się Juda, Izrael jego królestwem. Ujrzało morze i uciekło. Jordan bieg swój odwrócił. Góry skakały jak barany, pagórki niby jagnięta. Cóż ci jest morze, że uciekasz? Czemu, Jordanie, bieg swój odwracasz? Góry, czemu skaczecie jak barany, pagórki niby jagnięta? Zadrżyj ziemio przed obliczem Pana całej ziemi, przed obliczem Boga Jakubowego, który zmienia opokę w oazę, a skałę w krynicę wody. Szczęść Boże, pragnę wszystkim życzyć miłej i owocnej refleksji nad tym fragmentem Ewangelii.